Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj nadrabiamy zaległości. Owocowa eksplozja, wersja czerwona i niebieska. Dwie zdrapki na test. I zaczynam drapać pierwszą. Oczywiście całą linię symboli trzeba znaleźć i wtedy jest wygrana. Mam nadzieję, że cokolwiek dzisiaj uda się wygrać. Co my tu szukamy? Banany. Szukamy, pierwszy symbol to banany. Szukamy tu i tu. Są również tu. I chyba tyle. Tak to na razie wygląda. Kolejnym symbolem będzie pomarańcza. No to szukamy jedna, druga, trzecia i czwarta. Tak, cztery pomarańcze, wszystkie zdrapane. Kolejny symbol, którego będę szukał w tej zdrapce, to jabłko. Szukamy jedno, jest drugie. Czyżby tylko dwa na to wychodzi? No to przechodzimy do kolejnego symbolu. Kokosu. Szukamy. Raz, dwa. Kolejny kokos. Bardzo przyjemna zdrapka. Lubię tego typu zdrapki. Tak, szczęśliwe linie. Tak samo tą owocową eksplozję. Fajnie się drapie. Jest jeszcze kokos, bo ja nie widzę chyba. Nie, nie ma. Czyli kolejny symbol. Arbuz. Czy jest w ogóle? Ja tu nic nie widzę. Ja nie widzę, dobra. Szukamy dalej. Figa. Coś jest. Jedna figa, druga figa. Tu się ładnie będzie układać. Także tutaj jest zdrapane. Tyle fig. Kolejny symbol to truskawka. Troszkę ich jest. Raz, dwa, trzy, cztery.
Ale arbuza, jak nie ma arbuza? Jest arbuz. Tylko ja ślepy jestem. Arbuz jest. No właśnie, a ja tak patrzę i nie widzę. Dobra, truskawek już nie ma. Szukamy dalej. Cytrynki są po kolei. Trzy. Dobra. I tyle. Nie ma cytryny więcej. Kolejny symbol. Ananas. Ananas, ananas. Dobra, jest jeszcze gdzieś? Jest. Dobra, tu też fajnie wychodzi na razie. Może coś dojdzie. Ananasu już więcej nie ma. Szukamy dalej. Coraz mniej symboli, ale winogrono. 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 Pięknie, brakuje tylko jeszcze tutaj jednego symbolu. Winogrono. Dobrze. Kolejny. Gruszka. Tu są dwie. I nie ma więcej. Niestety nie ma. Jedziemy dalej. Kiwi. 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 Fajna, interesująca zdrapka. Coś ala. Jak ktoś lubi rozwiązywać krzyżówki, to coś takiego. Borówka. Jest. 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 Dobra, chwila prawdy. Ostatni symbol będzie do zdrapania. Wiśnie, nic tego. Już widzę, że nic tego. Braknie tu gwiazdki. Tak. Ładnie się układało, ale niestety zdrapka wychodzi na to, że jest niestety przegrana. Dobra, dobra. To nic, podrapane. Pierwszą zdrapkę. Zdrapka numer dwa przede mną w wersji niebieskiej. Już patrzymy.
Dobrze, może niebieski kolor będzie szczęśliwszy. Zaczynamy. Kiwi. Jest. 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 I jest. Tyle by było. I jeszcze raz. Symbol numer dwa. Ananas. Jest ich troszkę. No to dobrze, że jest. Lepiej jak jest więcej niż mniej. Zawsze to większa szansa na wygraną. Cokolwiek by to było, oczywiście. Dobrze. Kolejny symbol. Truskawka. Dobrze, truskawka. Czy gdzieś jeszcze jest? Nie ma. Tyle. Banany. Dwa. Są dwa. No i niech będą. Arbuzy szukamy. Są. I tu już nawet. Tu są cztery. Nie ma więcej. Kokos. Czy jest kokos? Pytam się was, czy jest kokos? Jeden. Niedobrze. I tu są jeszcze. Dobra. Tyle. Ostatni symbol w tym rządku to brzoskwinia. A wcześniej w tamtej grze by była brzoskwinia, to by było luks. To by była wygrana i to nie wiem jaka, nie chcę patrzeć, bo to już nie ma sensu. Jest tych brzoskwiń. Ale czy przyniosą szczęście? Okaże się w ostatecznym rozrachunku, moi drodzy. Dolny rządek symboli, gruszka. Oj, źle. Tu jest gruszka, ja awokado chciałem drapać. Gruszka, gruszka. Tak.
Karambo w tamtej grze by było potrzebne. Karambo, tak. Czego tak się nazywa? Nie wiem. Cytrynki. Cytrynki. Tyle. Jabłko. Oj, wisienek by się przydało troszkę nazbierać. To by było. Czy jabłuszko jeszcze jest gdzieś? Nie ma. Gruszka jeszcze była, o widzicie? Tutaj też przegapiłem. Borówka. Czarno to widzę czarno, ale jeszcze dwa symbole będą do odsłonięcia. Dobrze. Figa. Wszystko blisko. Zależy jeden decydujący, zaraz będzie ruch. Pasowałoby albo awokado, albo, albo wisienka, albo pomarańcza. Ha, melon, jak na złość. Tak to jest właśnie. No, druga sprawa, że miałem tylko dwie sztuki, ale jakbym miał trafić, to bym trafił. Czyli widzicie, owocowa eksplozja w ten sposób wydrapana, przyjemne drapanie, bardzo fajne. Cieszę się, że mogłem spróbować tej zdrapki. A ja zapraszam Was do łapki w górę, do subskrypcji kanału, a także do następnych filmów, bo będą na pewno niebawem kolejne filmy dla Was. Trzymajcie się, cześć.